Hej! Witam wszystkich serdecznie! Witam was, dzieciaczki! Hej! Dzisiaj, korzystając z okazji, że możemy bawić się na placu zabaw, takim wow placu zabaw, nauczmy się literek. Czemu by nie? Okej. Jaka jest pierwsza litera alfabetu? Czy ktoś z was wie? Tak! To literka A. A jak autobus. A, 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 autobus. Tak, właśnie ją tu widzimy. Wow! A! A jaka jest druga literka po alfabecie? A. A potem? Tak! B! Doskonale! Jesteście bardzo mądrzy, dzieciaczki. Literka B, którą widzimy właśnie tutaj. Wow! B jak babcia. Wow! Mieliśmy literkę A, mieliśmy literkę B. A jaka jest następna literka? Tak! C! Wow! Oto i literka C. C jak ciastko. Każdy z nas lubi ciastka, tak? Haha! A, chcesz, żebym szedł z tamtej strony? Okej. A, B, C. I co dalej? Po ciasteczkach mamy literkę. Tak, literkę D. Wow! Na literkę D może być na przykład dinozaur. Dinozaury żyły kiedyś przed naszą erą, zanim jeszcze ludzie żyli. I robiły tak. Teraz często dinozaurki możemy spotkać w muzeum, gdzie możemy zobaczyć, jak wyglądały i jak żyły. Jedziemy. Jaką literkę mamy po literce D? Jak myślicie? Tak, E! Właśnie widzimy literkę E. Wow! Na literkę D możemy mieć elementarz. Co jeszcze jest na literkę E? Eskimos. To taki pan i pani, którzy żyją w krajach, gdzie jest bardzo zimno. Uff, aż mi się zrobiło zimno. Chyba śnieg zaczął padać. Uff. I po literce E mamy literkę Ting. Dokładnie, literka F. Wow.
A co mamy na literkę F? Tak, frytki! Na przykład frytki. <laughs> Firanki w pokoiku wiszą sobie na przykład. Co jeszcze możemy mieć na literkę F? Jak myślicie? Tak, frytki! Dokładnie. Uwielbiam frytki. Nie wiem jak wy, ale ja to uwielbiam frytki. Yeah! Po literce F mamy literkę... Tak, literkę G. Haha. Wow. A co mamy na literkę G? Tak, mamy różne gry na przykład. Gry w piłkę, gry w siatkówkę. Dokładnie. Mamy jeszcze gumę do żucia. Nie wiem, czy ktoś z was, dzieciaczki, kojarzy, ale jest taka bajka, która nazywa się... Tak, Gumisie. Jeśli nie znacie, poproście kogoś dorosłego, aby wpisał wam w aplikację YouTube Gumisie. Zobaczycie, że wam się spodoba. To naprawdę super bajka. Możecie znaleźć link do tej bajki pod spodem, pod moim filmem.
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou.